Mamy początek sierpnia, a ja już od ponad tygodnia, czyli od końca lipca, podjadam sobie pierwsze jagody z gron mojej winorośli. Tutaj, zobaczcie, niesamowita sytuacja. Jak to w ogóle się stało? Bo słuchajcie, wiele osób, kiedy widzieli, jak ja prowadzę, w jaki sposób ja prowadzę swoje winorośle, powątpiewało w to, że w ogóle one w ten sposób mogą rosnąć, że w ten sposób one mogą dojrzewać i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli byście obserwowali mój kanał od początku tego sezonu, jak ja przecinałem te winorośle, jak je prowadziłem od samego początku, to widzielibyście, jak to wyglądało i na przykład tutaj mówili mi, że te owoce są zbrakowane, że one w ogóle nie dojrzeją i tak dalej. Tymczasem, słuchajcie, one bardzo, co prawda, późno ruszyły, z tego względu, że były przymrozki, one były tam tutaj tak walnięte troszeczkę, ale mimo wszystko w żaden sposób nie przeszkodziło to, żeby one nadgoniły i że w tej chwili mogę zrywać, słuchajcie, pierwsze owoce. Ja na przykład w takim miejscu zobaczę sobie taką pierwszą urwę, zobaczcie, jaka ta jagoda jest duża, tak? Zobaczcie, taka duża jagoda, tak? Taka jagoda i ja ją sobie tutaj w tej chwili zjem, widzicie? Ona jest dosyć spora, tak? O, widzicie? Ona jeszcze tak w pełni słodka nie jest, natomiast nie jest też kwaśna, tak? One mają jeszcze, to można powiedzieć, kilka, słuchajcie, ze 3-4 tygodnie, kiedy one tak będą w pełni dojrzałe, że już tak będą przegodzone. Natomiast ja, słuchajcie, zawsze pod koniec lipca, z początkiem sierpnia pierwsze jagody już zrywam. Tak samo tutaj, to jest taka późniejsza, kiedy ona dojrzewa bardziej pod koniec sierpnia. Ale ja, słuchajcie, tutaj widzicie takie poszczególne jagody gdzieś, zobaczcie, tutaj sobie mam, widzicie, i sobie też zrywam i też sobie podjadam. Tak, one są już, słuchajcie, dojrzałe, tak? One są już dojrzałe i tak sobie po prostu biorę, zobaczcie, i sobie zrywam. O, proszę, no. No one, słuchajcie, jeszcze tak słodkie nie są, siłą rzeczy, ponieważ dzisiaj mamy dopiero, jak nagrywam ten materiał, jest 1 sierpnia, słuchajcie, tak? Ja nie pamiętam, jaka to jest odmiana, słuchajcie, bo te wszystkie wiem. Ta wiem, to jest Einset Schiedel, coś takiego, nie pamiętam. To jest Vostorg, tam mam nizinę, tak? Natomiast słuchajcie, tą nie pamiętam, natomiast ona jest bardzo odporna na różnego rodzaju choroby grzybowe. Na przykład tutaj dojrzewają, takie te liście przebarwiają się. Zresztą słuchajcie, nie o tym w tym materiał. Ten materiał jest o tym, o owocowaniu. Słuchajcie, jeszcze około 4-6 tygodni i ja będę zrywał pierwsze jagody, będę może robił wino i tak dalej. Zobaczcie tutaj, widzicie, jakie tutaj są niesamowite kiście, że tak powiem, jakie są niesamowite grona, ile tego tutaj wszędzie jest, tak? One, słuchajcie, tak, że tak powiem, to jest taka słabsza odmiana, ona po prostu szybko rośnie, natomiast dużo zielonego jest, natomiast z gronami to tak jest średnio, że tak powiem, nie? Tutaj już jest troszeczkę lepiej. Natomiast ta winorośl w ogóle, ona w tym roku naprawdę bardzo fajnie tutaj rośnie. Także słuchajcie, chciałem tylko powiedzieć o tym, że początek sierpnia, a ja już spożywam swoje pierwsze jagody z winorośli. Także słuchajcie, tyle w tym materiale. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.